Sandomierscy radni powiatowi wyrazili zgodę na zwiększenie budżetu inwestycji, jakie zaplanowane są w sandomierskich szkołach. 90 tysięcy złotych więcej kosztować będzie modernizacja budynku drugiego liceum, a 5 tysięcy ekonomika. Dodatkowe pieniądze na inwestycje w drugim LO potrzebne są, bo wykonawca z najtańszą ofertą nie uzupełnił wymaganej dokumentacji, co w praktyce oznacza zmianę firmy, która zrealizuje zadania.
Pierwsza firma, która złożyła ofertę w wyniku postępowania, i wtedy też te środki takie mieliśmy, wycofała się z dalszego procesu, jeśli chodzi o uzupełnienie dokumentacji. Wykonawcą remontu drugiego liceum ogólnokształcącego będzie firma Darmis z Warszawy za kwotę 1 000 złotych 94 700 złotych.
Samorząd powiatowy nie narzeka, że musi ponieść dodatkowe koszty.
Wydatek nieplanowany, ale przy dofinansowaniu, które uzyskaliśmy, ponad 90%, chyba 98% jest to i tak kwota, która możemy ją po prostu odżałować, bo dofinansowanie olbrzymie, a i też szkoła się niezwykle zmieni.
Te niezwykłe zmiany w tej szkole to m.in. nowe instalacje, wymiana stolarki.
Wymiana instalacji, klatki schodowe, które nie spełniały wymogów bezpieczeństwa, będą wyremontowane, korytarze, drzwi do sal dydaktycznych, instalacje hydrauliczna, elektryczna.
Radni wyrazili również zgodę na przeznaczenie 5 tysięcy złotych na nadzór inwestorski przy remoncie zespołu szkół ekonomicznych w Sandomierzu. W tej szkole zakres robót wartości około 450 tysięcy jest mniejszy niż w drugim liceum.
Aula, która jest piękna, będzie odnowiona. Również całe wnętrze szkoły starej części będzie wymalowane, odrestaurowane.
Jerzy Strzyż, STV Info.